Moi drodzy, gościem Radia tobiFM naprzeciwko mnie jest Maryla Rodowicz. Dobry, dzień dobry Pani Marylo.
Dzień dobry.
Witam Panią serdecznie. Bardzo się cieszę, że znalazła Pani chwilę, aby ze mną porozmawiać. To dla mnie ogromny zaszczyt.
No ja wiedziałam, że będziesz u mnie. To już menadżer uprzedzał.
<laughs> Bardzo mi miło. Pani Marylo, chciałbym Panią zapytać w skrócie, żeby Pani opowiedziała o początkach swojej kariery.
W skrócie to się nie da, bo to jest pięćdziesiąt lat. <laughs> Ja bym mogła opowiadać i opowiadać.
No tak.
No, ale zaczęłam... Ojej, zaczę... jeżeli chodzi o karierę, to takim pierwszym ważnym sukcesem było wygranie festiwalu studenckiego w Krakowie.
Aha.
Wtedy razem ze mną startował Marek Grechuta i Marek był trzeci, ja byłam pierwsza. To był sześćdziesiąty siódmy rok, listopad.
O.
I potem był festiwal w Opolu, bo od razu mnie tam zauważyli, zaprosili do Opola, ale pierwszy festiwal rok później, w sześćdziesiątym ósmym, był nieudany. Po prostu poległam, nie, nie było sukcesu, zresztą byłam słaba, więc nie należał mi się żaden sukces. Wtedy występowałam z orkiestrą, to nie były moje klimaty, moje brzmienia. I dopiero w następnym roku, w sześćdziesiątym dziewiątym, jak już miałam swoich gitarzystów, kolegów z A W F-u, no to to już była nasza muzyka, już graliśmy po swojemu i, i wtedy był sukces. Wtedy pierwsza moja taka piosenka, która, którą śpiewałam, ym, Mówiły mu, a w następnym roku, w siedemdziesiątym, Jadą wozy kolorowe, no to już były wielkie sukcesy. I potem to już było pasmo sukcesów, bo potem były festiwale sopockie, pierwsze trasy koncertowe, już zaczęłam grać koncerty, yy, wydałam płytę w Niemczech, w, w Czechach. No i tak to się toczyło.
I tak jest do dzisiaj.
No i tak jest do dzisiaj.
Ja muszę pani powiedzieć, że pierwszy raz będę dzisiaj na pani koncercie na żywo, bo Wcześniej miałem okazję oglądać w telewizji albo w internecie, ale za każdym razem podziwiałem panią za tą siłę, za tą energię, którą pani ma. I nie ukrywam, że często myślę sobie, że chciałbym dożyć takiego wieku i mieć tyle energii, co pani.
Taki koncert kosztuje mnie bardzo dużo energii. Ja wczoraj grałam pod Gdańskiem, dwadzieścia kilometrów, właściwie takie przedmieścia Gdańska. Było bardzo dużo ludzi i ponieważ publiczność była taka, dużo było młodych ludzi, taka była serdeczna, zwłaszcza grupy takich chłopców. Cały czas krzyczeli, kochamy cię, Maryla, Maryla. To po prostu to mi dodaje energii, ta publiczność. Oczywiście są koncerty słabsze, są koncerty też takie, gdzie ta publiczność tak nie reaguje. I mimo moich starań i wysiłków, nie wszystkie koncerty są takie same. I właściwie każdy koncert jest inny.
A z czego to wynika?
No właśnie, no może właśnie ta energia od ludzi, która gdzieś pobudza.
To ja wiem. Nie, ale właśnie, że nie zawsze dostaję tyle energii od ludzi.
No właśnie.
Czasami, yy, chociaż wczoraj było dość chłodno wieczorem, yy, tydzień temu też grałam taki koncert, gdzie było bardzo zimno, bo grałam yy, o dziewiątej wieczorem do jedenastej.
Aha.
To było jakieś jedenaście stopni. Teraz już wieczory są bardzo zimne, ale mimo to była super publiczność.
U.
No, dla mnie najważniejszy jest sen. Ja się muszę wyspać. A to są takie jazdy szalone przez całą Polskę, bo wczoraj po koncercie wyjechaliśmy po jedenastej wieczorem, bo po koncercie jeszcze podpisuję płyty yy, i, a spaliśmy w Łodzi, więc kawał drogi, trzeba było dojechać do tej Łodzi.
Tak. Tak.
Yy, Byłam w łóżku gdzieś tak koło trzeciej rano.
Hmm.
No i dzisiaj spałam do oporu, czyli do dwunastej. Ale to dla mnie jest za mało.
No tak.
No, no niemniej, no, muszę teraz wykrzesać z siebie dużo energii.
A skąd pani bierze tą siłę?
<laughs> Żebym to ja wiedziała.
Hmm.
<laughs>
Hmm.
Jak wychodzę na scenę, to właściwie i rusza muzyka, to, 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 to mnie to buduje.
Tak.
Buduje moją energię.
Muzyka.
No i publiczność, oczywiście, publiczność. Reakcja publiczności.
A jest jakaś taka piosenka z pani repertuaru, która jest dla pani szczególnie ważna?
Jest bardzo dużo takich piosenek. Nie mam takiej jednej. Ale oczywiście publiczność czeka na te wielkie przeboje. Ja mogę sobie tam śpiewać i nowe piosenki z nowej płyty, ale tak naprawdę jak zaśpiewam Wsiąść do pociągu czy Niech żyje bal, to wtedy cała widownia śpiewa ze mną.
Ja muszę, ja muszę pani powiedzieć, że dziś szczególnie czekam na jedną piosenkę, ponieważ jest to moja ukochana i mojej mamy zresztą piosenka Łatwopalni.
Czy Małgośka? No na jaką? A, to śpiewam zawsze. Śpiewam Niech żyje bal i zaraz potem śpiewam Łatwopalnych.
Mhm.
I proszę publiczność, żeby podnieśli zapalone telefony do góry. I to tak pięknie wygląda.
Mhm.
To jest las tych zapalonych telefonów i no naprawdę piękny widok.
Mhm.
Tak się składa, że będę miał dzisiaj również możliwość zapowiedzieć pani koncert razem z panem konferencjerem, więc będzie mi łatwiej zdecydowanie.
No wiem, wiem, wiem. Wiem, bo już słyszałam.
Ale zastanawiałem się, jadąc tutaj, w jaki sposób najlepiej panią zapowiedzieć.
No tak jak czujesz.
No i co wymyśliłeś? No właśnie.
No właśnie chodziło mi o to, aby pani wy, wypowiedziała się, czy ma pani jakieś konkretne życzenia co do mojej...
<laughs> Nie, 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 nie mam. Nie mam.
Okej. Jest to dla mnie bardzo ważne i na pewno będzie mi łatwiej, bo przyznam szczerze, że po raz pierwszy będę zapowiadał kogoś takiego jak pani, co wydawało mi się niedawno rzeczą niemożliwą.
Wszystko jest możliwe, okazuje się.
A się, a się okazuje, że wystarczy tylko wprost, wprost się pytać, roz, rozmawiać z ludźmi, że to nic nie kosztuje tak, tak naprawdę, bo ja wiele wywiadów przeprowadziłem ze znanymi ludźmi, ale z takim kimś jak pani jeszcze nie.
Wszystko się może zdarzyć. Chcieć. No więc właśnie.
I bardzo za to dziękuję, że zgodziła się pani na to.
Jutro słuchacze będą mogli tego posłuchać. A mam jeszcze prośbę, aby przekazała Pani pozdrowienia dla słuchaczy Radia Tobi, Tobi F M.
Jak się nazywa radio?
Tobi F M.
Tobi?
Tobi F M.
Tobi F M.
Tak.
To jest radio stąd, tak?
Nie, to jest...
Internetowe. Ja mieszkam w Złotowie koło Piły.
A internetowe.
My przyjechaliśmy.
A wiem, gdzie jest, to kawał drogi.
My przyjechaliśmy stamtąd specjalnie.
To kawał drogi.
Tak.
No.
Za tydzień, za tydzień jadę do Jurka Owsiaka, bo tak, zaprosił mnie na wielki mecz W O S P T V N.
Do Warszawy, tak? A.
Jestem zaprzyjaźniony z Jurkiem Owsiakiem i jego fundacją.
Tak. Aha.
Bardzo się przyjaźnimy, można powiedzieć.
No, to bardzo miłe.
Cieszę się, że będzie okazja się zobaczyć ponownie, bo jest on dla mnie takim ojcem, można powiedzieć. <laughs> Jak dla chyba wielu młodych ludzi.
No, ma autorytet, Jurek.
Poznała pani Jurka?
Oj, wiele razy go widziałam, ja go brałam udział we wszystkich aukcjach jego od początku. Zawsze coś przynosiłam, wtedy jak były finały w studio,
Mm.
zawsze coś przynosiłam, albo złotą płytę, albo jakiś prezent. No zawsze go wspierałam, zawsze, od samego początku. Także bardzo go cenię i uważam, że jest, jest fantastyczny.
To jest, to jest piękne, co robi Jurek, i kompletnie nie rozumiem ludzi, którzy to krytykują.
No, absolutnie. No i ludzie wszystko potrafią skrytykować.
Tacy są ludzie. Po prostu.
No tak, nie, nie wiem, zawiść, zazdrość. Nie umiem powiedzieć czemu. Mnie to też dziwi.
No tak.
No ale cóż.
Nic na to nie poradzimy, róbmy swoje, róbmy swoje.
No raczej, róbmy swoje, dokładnie.
Nie przejmujmy się tym, co mówią inni. Bardzo dziękuję pani Marylo za rozmowę. Moim gościem, moi drodzy, była pani Maryla Rodowicz. Dziękuję.
Już pozdrawiałam słuchaczy, tak? Tak, dobrze.
Tak.
<laughs> Jeszcze raz pozdrawiam.
Dziękuję bardzo.